No to lecimy z tematem. Witam bardzo serdecznie po raz kolejny w Halo cztery. Hech.
Hech, witam wszystkich bardzo serdecznie.
No to zaczynamy kolejną misję Rekwiem tym razem. Po naszym ciężkim upadku. O masakra, jak się wczytało szybko.
No i mi też. Jednak ten S S D coś daje.
No. Jebuntu.
Hech, nawet na H D dobrze to wygląda.
<laughs> H D. Na full H D się gra.
Jak się ma dobrą kartę.
No. Niestety.
A nie takie biedacką jak ja.
Where are we?
Checking coordinate impact data. We have asked you to give up your family, your childhood, your future.
Cortana.
I'm sorry. It's the crash. I'm fine.
Something was wrong even before we left the Dawn.
Chief? Really? I'm fine.
Cortana.
I was put into service eight years ago.
Eight years.
A Is deteriorate after seven, Chief.
To jednak nie cztery?
Ona służy osiem.
Halsey.
Chief.
We need to find Halsey.
Chief, please.
She made you. She can fix you.
Właśnie chodzi o tym, że
I won't recover from rampancy, Chief.
jakby program tej sztucznej inteligencji ma swój żywot i
If we can just get back to Earth and find Halsey, she can fix this.
tak jakby nie pamiętam, no chyba w książce było opisane o tym, jak żyją, albo gdzieś indziej, jak długo żyją, no i tak wygląda na to, że pomału Cortana umiera.
Don't make a girl a promise you can't keep. We need to move.
Dlatego się po prostu tak psuje.
Aha.
Doesn't look like the Covenant fared much better than we did.
Rozumiem. Gdzie jesteś, szefie?
How many ships made it through the
Jestem tutaj.
Szefie?
roof?
Szefie!
Plenty.
Halo, tutaj.
Why?
O, tu. Halo.
We still need a ride home.
Nie wiem, zmieniłem sobie napada, bo...
Hello!
Bo nie wiem, jak tu iść. Chodź za mną. Cofnij się. To jest akurat misja z dema, kiedy ten było.
Dobić niedobitków.
On by i tak zginął. No, mówię, że to jest akurat misyjka z dema, więc jak testowałem, to wiele razy to przechodziłem.
Wie- Wiesz gdzie iść.
Wiem gdzie iść, właśnie tędy. Za mną. Brygada.
Ajaj, kapitan.
I'm picking up a faint transmission on the high band.
Covenant?
I don't think so. The pattern's different. I'll try to triangulate its position.
Bym sobie wziął tego na klawiaturze, ale nie chce mi się zmieniać, zapomniałem zmienić ustawienia.
Hech.
Niezłe, co? Widoki.
Ta, znowu jesteśmy na Halo.
Nie.
Na Halo.
Nie, to nie jest Halo.
Jak to nie?
No nie. To jest jakaś inna planeta. Gdybyś miał Halo, to byś widział pierścień tu dookoła.
Warthogs, and still in one piece. Nice to see your luck is holding out.
Ta, bez kitu.
Poczekaj, tu jest broń, tu jest broń jak coś.
Dobra.
A poza tym gdzieś tu powinna być.
No.
O, jest. O, mat. <laughs> Dobra, ja prowadzę, bo ty nie umiesz. Podziwię widoki.
Chief, about my condition, I didn't want to mention it, seeing as how it's a complete long shot, but since you brought it up, it
Tak miało być.
Wypadek przy pracy.
is possible that getting home could help me find a solution for my rampancy.
Wypadek przy pracy, dokładnie.
How?
Well, as far as I know, I'm the only A I ever generated from living tissue.
Lubię misję z autem.
A clone of Doctor Halsey, to be precise. It may be possible to recompile my neural net by replicating those same conditions. But that means getting back to Halsey. Soon.
Lepiej się nim steruje, kiedy się gra w Forzie. Akurat możesz sobie tym, łazi, tym samochodem jeździć tam w Horizonie czwórce.
Hech.
Jest specjalny wyścig nawet, nie? I sobie jedziesz i przy okazji jeszcze te bungie i przelatują ci nad głową.
Chief, I'm hearing that strange signal again. Stronger this time.
Kuźwa, co jest?
Do you think there's something to it?
Jeszcze raz i zmieniamy się.
I'm curious more than anything. Its behavior Is odd.
Jakoś lepiej mi wcześniej szło. Nie było...
Myślałem, że sprawę.
Nie, wcześniej nie było balastu z tyłu. Strzelaj.
A.
Hostiles!
Skąd muchy o tej porze roku?
Nie wiem, się zalęgły i...
Co? Przegrzało się? Halo, policja.
Nie, nie się. Przegrzało się?
Przegrzało się, tak.
O nie.
Nie ma unlimited power.
Już nie ma? O nie, najgorzej. Wow, widziałeś? <laughs> Dobra, to oszczędzaj się to.
Znaczy unlimited ammo jest, tylko w sensie... Yy, przegrzewa się.
Przegrzewa się, no wiem. Góra, na górę, z tyłu na górze. Dobra, co, co zmiana?
Tak.
Stój w miejscu.
Tak średnio.
Ja cię osłaniam. O ty.
Chief, several patrols just reported in outside that structure over the ridge.
Dobra, więcej nie wejdziesz.
It's possible they're onto something.
No mówię, szkoda, że tu nie, nie dali dubbingu, ci powiem, wiesz?
If we're going to hijack a ship from these Covenant, we're going to have to find where they're landing first.
I don't suppose you have a plan for that.
We could always ask nicely.
Asking's not my strong suit.
I'm already dead.
Co? Żyjesz, widzę cię.
To al- almost dead.
O ty. O ty, skubańcy są.
Ci powiem, że inteligencję teraz już mają lepszą nawet. Mają instynkt samozachowawczy praktycznie. <laughs> Ale mu kark skręciłem, o skubany. Uważaj tutaj. Kuźwa.
Co, padłeś?
Padłem. Uważaj, bo tu jest z mieczem właśnie. Jestem z powrotem.
That elite dropped his camo module. Let's have a look. I'll run a soft patch to it from the suit. Never know what might come in handy.
Patrz na mnie.
Kubany.
There's that phantom signal again.
Jak to zrobiłeś?
Eee, przycis- przytrzymaj X, powinieneś też móc mieć.
I heard something that time.
Czy nie masz? Pod, nad mapą powinieneś mieć taką ikonkę.
Nie.
To chyba nie wziąłeś tego, armora.
Nie, już za późno.
Później będą chyba jeszcze jakieś inne.
Sentinels.
I wondered when they'd show up.
Nie. O, myślałem, że jestem dead.
There, Chief, a console in the back. It's a localized site cartographer.
Też masz cutscenkę?
Hmm.
Tak.
Okay. In service of Forerunner Shield World, designate Requiem.
Requiem. At least we know where we are now.
Let's see if it can tell us what the Covenant are so interested in.
Właśnie jesteśmy na Rekwiem.
Huh.
What happened?
I don't know. It locked up. I'm detecting power fluctuations in several locations. I'll put them up for you.
Idź na prawo, ja na lewo.
Hopefully we can find some way to get this cartographer back online.
Kurwa! Spadłem.
O rany. Idź tam do, do siebie. Bo coś to jest, u mnie się zespiłeś. Ja nie mogę.
No myślałem, że jest przejście i tak szybko wbiegłem i...
No, no nie. Poczekaj tam przed aktywacją, nie? Dobra, ja już aktywuję u siebie.
What's it doing?
Okej. Aktywuj.
It's all right. This energy is actually a ferroelectric data field.
Aha. Miśki przyszły.
Is that the same signal?
Kuźwa. Łoskubany.
Nie, jestem prawie padnięty.
Też umarłem. Też umarłem. Dobra, jestem przy tobie już. Zmieniam na klawiaturę. Boże, kto to wymyślił?
Cicho.
Kto to wymyślił, że pod C jest ten... O, jest mieczyk. Aktywuję już.
Aha, zniknij.
The cartographer keeps acting like the transmission is coming from everywhere on the planet at once. It doesn't want to triangulate Infinity's signal. Oh, wait. I got it.
That can't be right. Scan again.
We've already passed through one layer of the planet's surface. It's not crazy to think that someone else made it deeper inside than we did.
You mean the planet's hollow?
Let me see if I can figure out a way to reach these coordinates that doesn't involve us digging a really big hole. There's a terminus on the far side of the complex. We can portal to the planet's core from there.
What?
I don't know.
If we have a shot at getting you back to Infinity, we're taking it.
Okay.
To jeszcze nie koniec.
Jak zapytam się długo jeszcze?
Mm, nie wiem, bo jak testowałem, to byłem w tym momencie. Tu kończyłem gdzieś. Znaczy kończyłem, sam z siebie kończyłem, nie? Kuźwa. Nie wiem, pod nami są jeszcze jacyś. O.
O, ale mi z granatu wysadził.
Dobra, to się... To powinno być czysto, no.
Już się zrespiłem.
Mm, cyk. Nie! Uff, myślałem, że spadłem. A ty co tu się chowasz? A wy co się tu chowacie? A nie, ammo mi się kończy.
To zgiń.
Nie. Nie idę na łatwiznę tak jak ty.
Heh.
Od Bungie. Kurde, dostał heada i nic?
Kamikadze mi zrobił.
Tak? O shit, kolejny. Wow. No, także to było ten, no. Także ten.
Skoro miałeś mało życia, to czemu się nie cofnąłeś?
No, do tego. No właśnie.
Kuźwa, pod tym są granaty.
Kurde.
Jesteś, nie macie.
Nie ma mnie. Jesteś w pobliżu. Cofnij się. O, jestem.
Nie, bo tu te banshee latają i tak. U, u, u. U, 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 u. Dobra, żyję. Poczekaj. Kuźwa, umarłem. <laughs> Tutaj też ci przy zwłokach. Zespiło mnie i umarłem.
Aha.
Dobra, tak to się robi. Ale za to to ma unlimited power. Uuu. Kurde, nie wejdę tędy. Poczekaj, przyjacielu. Na mnie. Kurde, jeszcze kamuflaż w takim razie zgubiłem. Ups, udało się.
Jak tam żyjesz?
Kurde, amo.
<laughs> Ale odleciał. O nie, misiaczki tu są. A w każdym razie jeden. Albo dwa, nie, dwa są. Uuu. Oh shit.
No, patrz.
Jeszcze jeden. To chyba już końcówka jest. Wczytywanie, zakończenie. No ale grafikę robisz to. Aha. Nie, chyba nie. A, tu winda, okej. No to w takim razie końcówka już.
Chyba.
Hmm, na pewno.
To niezły standard mają, że wszędzie to pasuje.
According to the cathedral, this terminus is just one node of a larger transit grid that spans the entire planet.
Tak, widać, że się nie uczyli od Apple'a.
What?
When I tried to access the outlet closest to Infinity's transmissions, the system responded with this.
What is it?
That's the kicker. It's the Forerunner symbol for Reclaimer.
Humanity. That's got to be Infinity. Can you get us to those coordinates?
Let me try to open a portal.
Cortana.
I'm picking up unknown energy signatures.
Where?
This can't be right.
Set a waypoint out of the tower. Cortana?
How did... Quick! Into the portal! Chief, go!
No, także to było tyle. Także dzięki serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym. O, już tak szybko?
What were those things?
Dobra. Trzymajcie się, cześć, pa pa.
Some sort of advanced defense A Is.
Elo.
Related.